Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Ja nazywam się Tomasz Bernacki, jestem product managerem Comarch ERP e-commerce i chciałem dzisiaj Państwu przedstawić nowe możliwości, jakie mogą Państwo zyskać dzięki Comarch ERP XL. Możliwości, które pozwolą Państwu z jednej strony utrzymać klientów, których już Państwo posiadacie, natomiast z drugiej strony pozyskać nowych klientów. Tak jak Zbyszek wcześniej na swojej prezentacji wspominał, obecne czasy to czasy zmian i podejrzewam, że większość z Państwa, w tym na pewno ja, nie wyobrażam sobie życia i codziennej pracy bez internetu, bez urządzeń mobilnych, telefonu komórkowego, no już nie wspominając o komputerach, no, które towarzyszą nam codziennie. I jak wiemy, te wszystkie zmiany oddziałują także na biznes, na otoczenie biznesowe i my jako przedsiębiorcy musimy się do tego otoczenia dostosowywać, aby pozostać konkurencyjnymi na rynku. I stąd nasza oferta, oferta Comarch ERP 2.0. Natomiast ja będę chciał Państwu przedstawić jeden z wycinków tej oferty, a mianowicie sprzedaż w internecie, jak Państwo za pomocą użytkowanego przez Państwa systemu Comarch ERP XL możecie właśnie używać tych narzędzi do rozpoczęcia lub kontynuacji wzmocnienia sprzedaży w internecie. Jednak na początek chciałbym, abyśmy się przyjrzeli temu wykresowi. Jest to wykres, który obrazuje wartość rynku handlu w internecie, rynku e-commerce na przestrzeni ostatnich 10 lat. Wartość za 2014 jest estymowany. Jak widzimy, wartość tego rynku z roku na rok rośnie. Jest to wzrost dość dynamiczny. Mówi to nam, że ten rynek faktycznie ma potencjał, daje nam nowe możliwości i będzie się rozwijał, w związku z czym te perspektywy na przyszłość są równie optymistyczne. Firma Trusted Shops, firma, która zajmuje się certyfikacją pod względem jakości sklepów internetowych, przeprowadziła badanie, w którym w zasadzie zadali proste pytanie internautom, jak często robisz zakupy w internecie. I tutaj już co trzeci Polak zadeklarował, że przynajmniej raz w tygodniu robi takie zakupy, natomiast już ponad połowa robi je raz lub dwa razy w miesiącu. O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że ta sprzedaż tradycyjna przechodzi do internetu, no i dzieje się to teraz, obecnie jesteśmy tego świadkami. Natomiast ja często rozmawiając z Państwem, rozmawiając z naszymi klientami, słyszę, że faktycznie Państwo rozumiecie, że faktycznie internet ma możliwości, ma potencjał, warto w niego wchodzić, natomiast Słyszę często, że faktycznie, ale nasza branża się do tego nie nadaje. Panuje pewien stereotyp, że w internecie dalej sprzedaje się tylko komputery czy artykuły AGD, co jest oczywiście zupełną nieprawdą. Świadczy o tym diagram przedstawiony na tym slajdzie. Jest to diagram, który obrazuje, jaka branża jest najbardziej popularna. Są to dane za 2013 rok i jak Państwo możecie zobaczyć, na pierwszym miejscu był dom i ogród, natomiast RTV AGD na czwartej pozycji. Czyli podsumowując, tak naprawdę każda branża w tym momencie może odnieść sukces w internecie, nie ma tutaj żadnych ograniczeń, więc warto wchodzić z własną ofertą i zdobywać nowe rynki. Tak więc Państwo pracujecie w tym momencie, podejrzewam w większości w modelu właśnie tradycyjnym, używając Comarch ERP XL, natomiast ja chciałem Państwu przedstawić, jak my, jak Comarch reaguje na ten potencjał, na te nowe możliwości, jakie stwarza rynek handlu w internecie, a mianowicie reagujemy i odpowiadamy trzema produktami. Comarch ERP Sklep, czyli sklep internetowy, Wszystko.pl, platforma sprzedażowa oraz Comarch ERP Pulpit Kontrahenta. Ja będę chciał teraz Państwu krótko scharakteryzować każdy z naszych produktów i zacznę od Comarch ERP Pulpit Kontrahenta. Czym w zasadzie jest to rozwiązanie? Jest to, prosto ujmując, platforma usprawniająca współpracę ze stałymi partnerami biznesowymi. Więc jeśli Państwo poszukujecie sposobów, aby z jednej strony w jakiś sposób zmniejszyć pracochłonność procesów związanych z obsługą zamówień, a z drugiej strony zależy Państwu na zwiększenie czy wzmocnienie tej współpracy ze stałymi odbiorcami, to jest to idealne rozwiązanie dla Państwa. Jest to o wiele więcej niż zwykła platforma umożliwiająca składanie zamówień przez Państwa klientów. Nasze rozwiązanie pozwoli Państwu rozwinąć, można powiedzieć, taką zdalną obsługę kontaktów z partnerami biznesowymi. Wybrani przez Państwa kontrahenci będą mieli dostęp do zawsze aktualnej oferty Państwa i klienci będą mogli w zasadzie z każdego miejsca i o każdej porze składać te zamówienia. Oczywiście oferta będzie dostosowana stricte pod klienta, mowa tutaj o określonej cenie, określonej ilości dostępnych towarów, o asortymencie. Tak więc można dzięki temu narzędziu podnieść nieco poziom komunikacji ze swoimi stałymi partnerami. Tym bardziej, że kontrahenci, którzy będą korzystali z tego rozwiązania, będą widzieli od razu w systemie te zmiany, które będą wprowadzali za pomocą pulpitu kontrahenta. Tak więc użytkując pulpit kontrahenta, my możemy przenieść część procesów związanych z obsługą na przykład zamówień i tym samym Państwo zmniejszacie koszty własne, natomiast z drugiej strony Przyczyniamy się do wzrostu satysfakcji naszych klientów, ponieważ mają oni dostęp do praktycznie zawsze aktualnej oferty i mogą składać zamówienia w zasadzie tylko i wyłącznie używając i potrzebując do tego przeglądarki internetowej i połączenia do internetu o każdej porze i z każdego miejsca. Ja chciałbym teraz na żywym organizmie pokazać Państwu, jak wygląda pulpit kontrahenta. Tak więc może wcielę się w rolę Państwa klienta, natomiast Państwo udostępniacie mi pulpit kontrahenta. Ja dostaję od Państwa adres, pod którym mogę się zalogować. Oczywiście dane do logowania również dostaję od Państwa. Loguję się i będę miał wgląd w różne obszary, oczywiście obszary, które Państwo mi udostępniacie. Poszczególne obszary mogą być udostępniane dla poszczególnych kontrahentów. Tutaj mam wgląd w aktualną ofertę, ofertę towarów, które Państwo mi udostępniacie. Oczywiście, tak jak wcześniej wspominałem, pulpit kontrahenta to nie tylko możliwość składania zamówień. Ja jako Państwa klient mam między innymi możliwość zgłaszania zapytań ofertowych, mam wgląd w historię płatności, w historię zamówień. Mogę monitorować na bieżąco status moich zgłoszeń reklamacyjnych, serwisowych czy produkcyjnych, ale także jeśli Państwo udostępnilibyście mi najnowszą wersję pulpitu kontrahenta 2014, mam wgląd w raporty, które są generowane i pokazują moje akcje, akcje klienta w pulpicie kontrahenta. Jak się zachowywałem przez określony czas, jakie zamówienia składałem, jakie wartości. Ja chciałem teraz szybko pokazać Państwu, jak można w bardzo prosty i szybki sposób złożyć zamówienie. Jeszcze jedna ważna rzecz, jeśli chodzi o pulpit kontrahenta. Często w stałych kontaktach biznesowych klienci zwracają dużą uwagę i dużą użyteczność na szybkość składania zamówienia. My też wiemy o tym, dlatego dostosowujemy nasze produkty w tym kierunku i na przykład dla klientów, którzy składają takie same zamówienia, mogą to zrobić w zasadzie przy użyciu jednego kliknięcia, czy to z poziomu historii płatności, czy to z poziomu historii zamówień, przez wejście na dane zamówienie i użycie guzika kopiuj element do koszyka. Dzięki temu klienci będą w stanie jednym kliknięciem myszki zamówić czy powtórzyć swoje zamówienie. Załóżmy, że wyszukam sobie jakiś niestandardowy artykuł. Będę go chciał zamówić w liczbie 5 sztuk. Dodaję go do koszyka.
Oczywiście tutaj będę mógł sobie wybrać poszczególne warunki handlowe, które jak Państwo jako moi dostawcy mi udostępniacie. Dobrze, składam zamówienie. To zamówienie zostało właśnie złożone, natomiast pozwolicie Państwo, że w tym momencie zamienię się rolami i przejdę do Comarch ERP XL. Jestem w tym momencie Państwa pracownikiem odpowiedzialnym za zamówienia. To zamówienie powinno się pojawić, to jest numer zamówienia 33. Ja powiedzmy mogę je szybko potwierdzić. Zamieniam się z powrotem rolami, jestem znowu Państwa klientem i sprawdzę historię moich zamówień. To zamówienie właśnie powinno zostać potwierdzone. Jest to numer 33, jak Państwo widzicie, drugi wiersz. To zamówienie zostało właśnie potwierdzone. Więc chciałem tutaj pokazać, jak szybko, jak w łatwy sposób Państwa kontrahenci mogą te zamówienia realizować i składać. I w zasadzie przez te, nie wiem, 2 minuty pokazałem Państwu, do czego klient ma dostęp w tak krótkim czasie. Sprawdziłem między innymi dostępność towaru, złożyłem zamówienie online, sprawdziłem swoje warunki handlowe, prześledziłem status złożonych zamówień, mogę oczywiście prześledzić sobie status zgłoszeń reklamacyjnych, jeśli bym takowe zgłosił, czy wgląd w statystyki. Więc pytacie Państwo, jakie bezpośrednie korzyści niesie to rozwiązanie dla Państwa? Przede wszystkim jest to gotowe rozwiązanie, jest to rozwiązanie zintegrowane z Comarch ERP XL, w związku z czym Państwo nie musicie już ponosić dodatkowych kosztów na wdrażanie czy dowiadywanie się o jakimś nowym rozwiązaniu. Oczywiście wiąże się to również z oszczędnością czasu, obniżeniem kosztów działalności. Jednocześnie wzmacniamy te relacje z naszymi klientami, wpływamy na ich satysfakcję i Comarch ERP Pulpit Kontrahenta możemy porównać do takiego wirtualnego sprzedawcy, który nie chodzi na urlopy, pracuje 24 godziny na dobę za nas. Jeszcze jedną ważną rzeczą odnośnie pulpitu kontrahenta jest to, że w tym momencie można powiedzieć, że pulpit kontrahenta przechodzi pewną transformację w stronę mobilności i z tej mobilności będziecie mogli Państwo korzystać już w sierpniu, gdyż tworzymy właśnie tą aplikację. Ja chciałem Państwu poglądowo pokazać, jak będzie ona wyglądała. Tutaj będzie ona miała całkowicie inny interfejs i będzie ona dostosowała się do rozdzielczości ekranu urządzenia, z którego Państwa klienci czy Państwo będziecie wchodzić na pulpit kontrahenta. Tutaj na przykład jak sobie zmniejszyłem, tak będzie się dostosowywał ekran do urządzeń mobilnych, tabletów czy smartfonów.
Dobrze. Drugim produktem z naszej oferty Comarch ERP 2.0, jeśli chodzi o e-commerce, jest Comarch ERP e-sklep, czyli mówiąc krótko, jest to oprogramowanie sklepu internetowego, które z jednej strony już posiada wbudowane narzędzia promocji, czyli Państwo już macie narzędzia, które pomogą Państwu wypromować się w internecie, Państwa klienci będą mogli dzięki temu znaleźć Państwa ofertę. Natomiast z drugiej strony dzięki temu Państwo będziecie mogli po prostu zacząć sprzedawać online w bardzo prosty sposób. Więc z jednej strony, jeśli Państwo chcecie zwiększyć zasięg swojej oferty, natomiast z drugiej, no wiadomo, chodzi też o zwiększenie wolumenu sprzedaży, to naprawdę warto wejść w handel w internecie, w sklep internetowy. Ja chciałem tu Państwu przypomnieć, że na Państwa ofertę w internecie czekają miliony internautów, w tym w samej Polsce jest to kilkanaście milionów internautów i my udostępniamy Państwu gotowe narzędzie w oparciu o które Państwo możecie stworzyć sklep internetowy, możecie Państwo zrobić to samodzielnie, nie musicie być Państwo informatykami, programistami czy grafikami. Natomiast dzięki temu narzędziu jesteście Państwo w stanie stworzyć taki sklep internetowy, który spełni oczekiwania Państwa klientów. Z drugiej strony ważną sprawą jest ten dwukierunkowy przepływ informacji na linii sklep internetowy i Comarch ERP XL, ponieważ tutaj wszystkie zamówienia, które będą wpadały do Comarch ERP XL, to wszystko dzieje się automatycznie. Państwo nie musicie dodatkowo jakoś wprowadzać tych zamówień czy kontrahentów do siebie, do systemu. Odbywa się to automatycznie, dzięki czemu no, praktycznie do minimum ogranicza się Państwa wkład pracy w obsługę sklepu internetowego. Natomiast z drugiej strony również przy udostępnianiu oferty na zewnątrz, oferty do internetu, tak naprawdę Państwo nie musicie robić nic po stronie sklepu, ponieważ te wszystkie informacje idą bezpośrednio z Państwa systemu ERP, z systemu Comarch ERP XL. Ja chciałem zwrócić tutaj jeszcze uwagę na jedną bardzo ważną kwestię na temat integracji, które Comarch ERP e-sklep posiada w tym momencie i posiada je w standardzie. Z jednej strony mogą Państwo dzięki temu narzędziu promować swoją ofertę na portalach sprzedażowych, na platformach sprzedażowych, naszej platformie Wszystko.pl, o której wspomnę w dalszej części prezentacji, ale także Allegro czy Facebooku. Statystycznie rzecz biorąc, przeciętny użytkownik Facebooka spędza od 20 do 30 minut na tym portalu, w związku z tym, dlaczego nie zacząć sprzedaż właśnie w tym kanale. Porównywarki cen. Ja sam, robiąc zakupy w internecie, porównuję sobie właśnie ceny różnych towarów, czy ceny tych samych towarów i na tej podstawie podejmuję decyzje zakupowe.
My, używając Comarch ERP Sklep, możemy właśnie bezpośrednio z tego systemu wysłać naszą ofertę do tych porównywarek cenowych, do tych najbardziej znanych, między innymi Ceneo czy Knockout. Oczywiście z drugiej strony również wiemy o tym, że ważne jest bezpieczeństwo, a także szybkość realizacji zamówień w internecie. Stąd też integracje z płatnościami online, czy z płatnościami, czy z systemami ratalnymi, ale także z systemami kurierskimi, czy innymi narzędziami, które pomogą Państwu wypromować czy usprawnić pracę sklepu internetowego. Omawiając sklep internetowy, nie sposób nie wspomnieć o wyglądzie, gdyż jest to bardzo ważna kwestia. Jak się okazuje, pierwsze 3 sekundy, w których potencjalny klient wejdzie na Państwa stronę sklepu internetowego, te 3 sekundy będą miały decydujący wpływ na decyzje zakupowe tego klienta. Oczywiście ważna jest promocja i działania marketingowe jak najbardziej, natomiast jak się okazuje, to ten decydujący faktor to jest właśnie wygląd. I chciałem Państwu powiedzieć, że w tym aspekcie, w tym obszarze Comarch ERP Sklep daje Państwu bardzo duże możliwości, ponieważ praktycznie dowolnie Państwo możecie modyfikować wygląd, a dodatkowo możecie Państwo korzystać z naszych dodatkowych darmowych szablonów graficznych, które praktycznie możecie Państwo wgrać za pomocą dwóch kliknięć myszki i w ten sposób całkowicie zmienić swoją szatę graficzną sklepu. Ja chciałem pokazać Państwu jeszcze przykładowe sklepy naszych klientów, którzy działają w różnych branżach. I między innymi jest tutaj sklep z artykułami sportowymi. Jak Państwo możecie zobaczyć, bezpośrednio odwołuje się on, czy nawiązuje do tematyki branży. Oczywiście wszystkie grupy towarowe, towary, zdjęcia, one są zaczytywane i wysyłane wprost z naszych systemów Comarch ERP XL. Tutaj dla porównania mam zupełnie inną szatę graficzną sklepu rowerowego. I ważne jest oczywiście w internecie, aby te zdjęcia, aby wygląd graficzny, opisy były jak najbardziej urozmaicone, jak najbardziej pełne, ponieważ no, klient, który wchodzi na Państwa stronę, nie ma możliwości, tak jak to jest w świecie realnym, dotknąć czy w jakiś sposób namacalny zapoznać się z tym produktem. Tu z kolei mamy jeszcze trzeci przykładowy sklep naszego klienta. Są to artykuły komputerowe. Tak więc, jakie korzyści bezpośrednio dla Państwa niesie ze sobą to rozwiązanie? Tak jak wspominałem to przy okazji omawiania pulpitu kontrahenta, jest to już gotowe narzędzie, które Państwo możecie w zasadzie zacząć używać od zaraz.
Oszczędzacie Państwo czas i automatyzujecie Państwo proces sprzedaży. Obniżacie Państwo koszty własnej działalności, zwiększacie Państwo zasięg własnej oferty dzięki różnym kanałom. Ogólnie udostępniacie Państwo swoją ofertę w internecie, natomiast możecie Państwo te towary umieszczać na Allegro, na wszystko.pl, w porównywarkach cen. Zwiększacie Państwo swoją sprzedaż i zysk, ponieważ nam wszystkim o to chodzi. I jest to system, jest to narzędzie, które działa za Państwa. Podobnie jak było to w przypadku pulpitu kontrahenta. Ja chciałem tu jeszcze podkreślić, że w zasadzie od zaraz możecie Państwo korzystać z sklepu, możecie Państwo testować, sprawdzać, jak ta aplikacja, jak to narzędzie działa. Mogą Państwo zamówić bezpłatną 30-dniową wersję sklepu internetowego. Natomiast chciałem Państwa zapewnić, że my wspieramy Państwa również po zakupie tego oprogramowania i tutaj jest do Państwa dyspozycji darmowy pakiet dodatków, między innymi na usługi, które przedstawiają te bony na slajdzie, czy to na początek na jakąś reklamę w Google, czy nasz system eBar24, czy też bony na usługi prawnicze, gdyby Państwo chcieli zasięgnąć porad, jak tworzyć regulamin sklepu. Dodatkowo oczywiście do Państwa dyspozycji są gotowe szablony graficzne oraz sieć partnerów, która działa, jest do Państwa dyspozycji na terenie całej Polski. I wszystko.pl. Wszystko.pl, co to jest, tak? Jest to nasza rodzima internetowa platforma handlowa, która umożliwia sprzedaż w internecie wprost Państwa systemu Comarch ERP XL. Ja lubię tutaj definicję, że jest to darmowe Allegro, na które mogą wystawiać swoje towary tylko i wyłącznie użytkownicy naszych systemów, systemu w Państwa przypadku Comarch ERP XL. Tak więc jedyna, w zasadzie i największa w Polsce społeczność przedsiębiorców korzystających z systemów Comarch ERP XL. Nie wspominałem o tym w przypadku dwóch poprzednich rozwiązań e-commerce, natomiast chciałem Państwu zapewnić, że wszystkie nasze rozwiązania są również wspierane i są rozwijane w oparciu o najnowsze trendy. Zdajemy sobie sprawę z tego, że coraz więcej osób i coraz bardziej popularne są właśnie urządzenia mobilne, czy to smartfony, czy tablety, które zapewniają Państwu również dostęp do milionów użytkowników dodatkowych. W tym aspekcie zarówno Pulpit Kontrahenta, Comarch ERP Sklep czy Wszystko.pl są rozwijane i będą, dzięki czemu Państwo będziecie mogli jeszcze poszerzać swoje rynki, swój rynek dotarcia do potencjalnych klientów. Ja chciałem Państwu pokazać, jak wygląda nasza platforma Wszystko.pl. Troszkę ucięło.
Cały wygląd zewnętrzny, interfejs jest tworzony w oparciu o najnowsze trendy. Śledzimy je na bieżąco i staramy się, aby wdrażać je właśnie w nasze koncepcje, w nasze rozwiązania. Staramy się, aby ta cała obsługa, zarówno po Państwa stronie jako sprzedawców, ale również klientów była jak najbardziej intuicyjna, żeby na stronie nie było zbyt dużej ilości informacji. Natomiast chciałem tutaj Państwu powiedzieć, że tak naprawdę w tym momencie wejście na wszystko.pl dla Państwa nie niesie ze sobą jakiegokolwiek ryzyka, ponieważ po pierwsze jest to zupełnie darmowa opcja. Nie potrzebują Państwo sklepu internetowego, żeby zacząć sprzedaż w internecie, nie potrzebują Państwo strony internetowej. Wystarczy kilka kliknięć w Państwa systemie Comarch ERP XL, aby przenieść te swoje własne towary, swoją ofertę asortymentową i zacząć sprzedaż w internecie. Tutaj zarówno koszty promocji, zarówno Państwa oferty, gdyż jak Państwo możecie zauważyć na slajdzie, znaczy już tutaj na wszystko.pl, wszystkie towary, które w tym momencie są na stronie głównej, są to towary promocyjne. I w zasadzie Państwo, zgłaszając do nas jakiś towar, ustalając z nami termin, mogą skorzystać z takiej promocji zupełnie za darmo. Natomiast z drugiej strony koszty promocji, kampanii marketingowej czy pozycjonowania, te wszystkie koszty są po naszej stronie. Comarch będzie w tym temacie działał i Państwo nie ponosicie w tym aspekcie również żadnych kosztów. Chciałem jeszcze wspomnieć o nowości, która pojawiła się na wszystko.pl, a mianowicie portal oferty wszystko.pl. Mamy tutaj bezpośrednie przejście do tego serwisu. Jest to portal, który jest dedykowany obsłudze zapytań ofertowych w tym momencie. Wydaje mi się, że większość z Państwa również prowadzi, nazwijmy to, jakieś mini przetargi, czy to na artykuły biurowe do własnych firm, czy na inne artykuły. Natomiast dlaczego nie zacząć ogłaszać swoich potrzeb, swoich zapytań ofertowych właśnie na tym portalu i czekać na najbardziej atrakcyjną ofertę, aż jakiś sprzedawca odezwie się do Państwa i nawiązać z nim współpracę. Oczywiście również tutaj cena będzie bardzo atrakcyjna. Ja natomiast chciałem tu jeszcze Państwu pokazać jedno z zapytań ofertowych naszego klienta, a mianowicie nasz klient złożył zapytanie dotyczące dość specyficznego produktu, a mianowicie panewki wałka rozrządu do Poloneza. Jak wiemy, tych samochodów jest coraz mniej na naszych ulicach. Natomiast ja pokazuję to Państwu, aby pokazać, czym handluje się na wszystko.pl. Na wszystko.pl handlujemy wszystkim tak naprawdę, nie ma tutaj żadnych ograniczeń co do branży, co do asortymentu. W związku z czym, jeśli Państwo macie jakiekolwiek towary, którymi chcieliby Państwo pohandlować, czy potrzebujecie Państwo jakichś towarów, to śmiało możecie korzystać zarówno z wszystko.pl, jak i z portalu oferty wszystko.pl.
Tak więc podsumowując, jakie korzyści dla Państwa niesie to oprogramowanie? Przede wszystkim, tak jak Państwu powiedziałem, nie potrzebujecie Państwo w tym momencie sklepu internetowego czy strony internetowej. Możecie zacząć sprzedawać bezpośrednio z własnego systemu Comarch ERP XL. Poza tym jest to dla Państwa darmowe rozwiązanie. Nie ponosicie Państwo żadnych kosztów związanych z obsługą. Nie ponosicie, to rozwiązanie jest pozbawione jakiegokolwiek ryzyka. Bardzo dobre na początek, jeśli Państwo jeszcze nie jesteście w internecie. Zdobywacie Państwo nowy kanał sprzedaży, nowych klientów, zwiększacie Państwo wolumen sprzedaży i zyski, a jak wiemy, o to nam wszystkim chodzi. I kilka liczb na podsumowanie. Ponad 800 użytkowników oprogramowania Comarch ERP ma już sklepy internetowe i działa w branży e-commerce. Ponad 300 tysięcy dostępnych produktów jest już na wszystko.pl i ta liczba rośnie z miesiąca na miesiąc. 99% jest to wzrost ilości złożonych zamówień w roku ubiegłym. 78% jest to wzrost wartości zamówień w 2013 roku na wszystko.pl. I na koniec taka piątka. Nasi klienci, którzy użytkują Comarch ERP Sklep, deklarują, że ich roczne obroty oscylują w granicach kilkunastu tysięcy do kilku milionów złotych. Tak więc zachęcam Państwa do korzystania z tych nowych możliwości, jakie daje Państwu Comarch ERP 2.0 i tym samym zwiększenia własnych korzyści, korzyści Państwa klientów. Życzę Państwu wzrostu w sprzedaży. Dziękuję ślicznie.